Rasel Dygowo rozpoczął już rundę wiosenną sezonu 2022/23. Dwa mecze poza nami. Może zacznijmy, panie Andrzeju, od tego, jak wypadły te mecze.
No myślę, mecze wypadły w miarę oczekiwań naszych na tą rundę rewanżową. Pierwszy mecz, porażka w Koszalinie 3-1, gdzie praktycznie do 50. minuty realizowaliśmy swoje cele. Mieliśmy sytuację na 2-1 sam na sam Wiśniewskiego, niestrzelona, poszła kontra 2-1. Odkryliśmy się, przegraliśmy mecz 3-1. Kolejny mecz w tamtą sobotę w Stargardzie z Błękitnymi, rezerwy trzecioligowych Błękitnych 2-2. Jest pewien niedosyt. Praktycznie 7 zawodników trzeciej ligi zeszło, o 13 grali na nasz mecz, byli bardzo wzmocnieni, ale to nie przeszkodziło naszej dobrej, dobrej grze. Prowadziliśmy po bramce 1-0 Bienia, z karnego Piotr Czapka miał na 2-0. Sytuację sam na sam gdzieś nie wykorzystaliśmy, później przegrywaliśmy 2-1. Czapka strzelił w 80 minucie na 2-2, no i w doliczonym czasie Poznański w słupek, no i taki trochę jest niedosyt, ale pierwszy mecz przed nami, praktycznie u siebie, a na wyjeździe.
Początek rundy wiosennej, szóste miejsce w tabeli to dobre miejsce.
Nie, no myślę, że jest to bardzo dobre miejsce, szóste drużyny. No, czwarta liga jest ciężka, najwyższa liga w województwie zachodniopomorskim, które województwo prowadzi. Szóste miejsce w tabeli na zespół, patrząc na całe województwo zachodniopomorskie, od Ekstraklasy Pogoni Szczecin poprzez drugoligową Kotwicę i kluby w trzeciej lidze, to dzisiaj w województwie zajmujemy gdzieś 11-12 miejsce. Pod względem sportowym drużyn seniorów jest to na pewno bardzo wysokie miejsce, także my naprawdę jesteśmy zadowoleni z wyników tutaj zawodników.
Jak przebiegały przygotowania, jak wygląda w tej chwili kadra?
Ja myślę, że to jeden chyba z najgorszych okresów w przeciągu, jest to 9. mój sezon jako prezesa, zawodnika w Dygowie jako prezesa 9. sezon i chyba jeden z bardziej najtrudniejszych z przygotowaniami. Wiąże się to też z otrzymaną dotacją z Urzędu Gminy, gdzie ona jest pomniejszona o ponad 40%. Nie wiem dlaczego w ogóle tak się stało, ale no, są takie problemy, no, musimy przyjąć to jakoś i zrozumieć. Zmniejszyliśmy kadrę na rundę wiosenną. 6 zawodników odeszło, praktycznie 2 doszło tylko do nas.
Musieliśmy ograniczyć te środki odnośnie przygotowań. Trenowaliśmy praktycznie tylko na swoich obiektach, gdzie w poprzednich latach bardzo duże koszty ponosiliśmy na wynajęcie boisk pełnowymiarowych ze sztuczną nawierzchnią, żeby się dobrze gdzieś do rundy wiosennej przygotować. No jest ciężko, organizacyjnie jest bardzo ciężko, nie wiem, jak to będzie dalej, na pewno do czerwca wytrzymamy. A co będzie dalej, no to będziemy decydować. Jestem gdzieś po wstępnych rozmowach z panem wójtem, z panem posłem Czesławem Chocem, który nam bardzo pomaga. No i gdzieś tam jakieś zielone światełko jest i zobaczymy, bo mówię, nie wiem, dlaczego takie środki zostały nam przyznane małe i z czym to się wiąże.
Zmniejszona kadra nie będzie miała wpływu na rozwój.
No na pewno zmniejszona kadra będzie miała, może będzie to skutkowało gdzieś wynikami sportowymi, gdzieś, bo to na pewno się odczuje na zawodnikach. Jest mniejsza rywalizacja teraz na przykład na treningach, bo wiadomo, że większość wie, że będzie grała. Wcześniej na jesień przy kadrze 19-20 zawodników była rywalizacja, 11 gra. Gdzieś ten poziom sportowy na pewno się podniósł. Na dzień dzisiejszy, no mówię, bardzo dobre szóste miejsce, chcemy je utrzymać. I myślę, że jest bardzo dobry gdzieś układ tych meczy u siebie. Praktycznie cały dół przyjeżdża do Dygowa, ale to wiadomo, wiosna jest gorszą rundą, cięższą, każdy chce się w tej lidze utrzymać. Będziemy walczyć. Mówię, cały trzon zespołu, praktycznie wszyscy doświadczeni zawodnicy zostali, ale to mówię,
A młodzieży?
młodzieży, no mamy bardzo duże kłopoty odnośnie młodzieży. Praktycznie większość młodzieży, która była, to odeszła. Borykamy się z problemami młodzieżowców. Nie ma w Kołobrzegu, nie ma skąd czerpać tych młodzieżowców. Troszeczkę nam się problemy zrobiły, że Bałtyk juniorami wszedł do ligi makroregionalnej. Jest to wyższa liga dziś tych juniorów. Mogą się pokazać w 5 województwach w Polsce. No i po prostu chłopcy odeszli tam, żeby się pokazać tak gdzieś już na arenie takiej już między tutaj wojewódzkiej, już tak ogólnopolskiej, żeby gdzieś tam może się wybić do wyższych lig.
Stoimy obok nowo oddanego obiektu budynku użyteczności publicznej, który jest Dom Kultury, biblioteka, przedszkole. Jest już dla Was miejsce?
No powiem szczerze, na dzień dzisiejszy jeszcze dla nas miejsca nie ma, ale gdzieś tam mam zapewnienia, że niedługo będzie, że tak, jest otwarte, cieszymy się bardzo z tego otwarcia, ale do tej pory mamy już końcówkę marca. Jeszcze nic żeśmy, nie wiem, nie zostali zaproszeni, ani gdzieś tam nie, żadne pomieszczenia nam nie zostały dziś oddane, ale z tego co wiem, są one wyposażane, tak?
Budynek jest otwarty, ale jeszcze są gdzieś tam, wiadomo, wyposażane te pomieszczenia i myślę, że w kolejnych meczach, bo już w sobotę gramy w Kołobrzegu, z Olimpem Gościno mieliśmy grać w Dygowie, ale warunki atmosferyczne i boisko nasze na razie nie pozwala na grę tutaj u siebie. Myślę, że w kolejnych meczach już w kwietniu będziemy mogli korzystać już też z tego obiektu.
Tak jak pan wspomniał, najbliższy mecz w Kołobrzegu.
Tak, w najbliższą sobotę mieliśmy grać w Dygowie o godzinie 15 derby z Olimpem Gościno. Przenieśliśmy ten mecz też na godzinę 15 w sobotę, ale na Euroboisko do Kołobrzegu.
Jasne. Panie prezesie, tradycyjnie jak zaczynamy sezon, rundę, pytanie, gdzie pan tam mierzy?
Nie, akurat w tym sezonie praktycznie tą kadrę, którą żeśmy tworzyli już półtora roku, tylko że odejście trenera Korszańskiego też pokrzyżowało troszeczkę nasze plany, które mieliśmy razem. Musiał iść do Bałtyku, jest nowy trener Bartek Klimkowski już drugą rundę. Praktycznie trzon zespołu został. Postawiliśmy sobie gdzieś tam tą fajnie gdzieś poprzeczkę wysoko, ładnie się runda jesienna skończyła, te szóste miejsce. Ja myślę, że stać Dygowo dzisiaj, żeby było w tej pierwszej, myślę, ósemce, aczkolwiek no, ta kadra się zmniejszyła. Borykamy się z pewnymi problemami, gdzieś złamanie doszło Schuberta ręki, kontuzja kolana Zaniewicza, no i borykamy się z problemami jakimiś kadrowymi, ale to raczej każda drużyna ma, także myślę, że Dygowo spokojnie w pierwszej dziesiątce skończy ten sezon.
Jasne. No to cóż, panie prezesie, życzę wszystkiego dobrego na ten sezon i widzimy się na meczu w sobotę.
Tak, też zapraszam wszystkich, bo na pewno już kibice dawno nie byli, czy tutaj na tym stadionie, czy w Kołobrzegu jest blisko, też zapraszam wszystkich. Wystąpimy w nowych strojach, z logami nowych sponsorów, raczej nowych, starych sponsorów, można powiedzieć, firma Enea i firma URB Sebastiana Iwickiego, które no, są to firmy, które nam bardzo pomagają. Chciałbym nadmienić, że jeszcze bardzo nam pomaga pan Józef Wojciechowski, który pochodzi też tutaj z okolic Dygowa, gdzieś uczył się, chodził do szkoły do Dygowa. Mocno nas wspiera też firma Enea. Dziękuję tutaj panu posłowi Hocowi, Czesławowi za pomoc taką. No żeby nie ci sponsorzy, to nie wiem, gdzie dzisiaj byśmy byli jako klub, bo mówię troszeczkę, gdzieś tam dotacja z urzędu gminy jest na tą ligę bardzo mała, skromna. I tak samo mogę powiedzieć tutaj o połączeniu tych dzieci, których też jestem trenerem w grupach młodzieżowych KS Perła Gmina Dygowo, że też tam gdzieś na dzieci były przycięte pieniądze, są też ukrócona dotacja, to tak troszeczkę boli człowieka, który chodzi tutaj tyle lat już, że nawet gdzieś na dzieciach oszczędzamy, no to tutaj nie tędy droga gdzieś tak. I chciałbym, myślę, że to się zmieni koniec czerwca, początek lipca, gdzieś połowa lipca, jak mam zapewnienia, że gdzieś te kluby zostaną dofinansowane, można powiedzieć, tak, że tutaj mamy obiecane, że będzie to dofinansowanie.
I trzymamy wszystko mocno za to kciuki, żeby jednak ta czwarta liga była, żeby ten klub też młodzieżowy był. No bo może być, że pewni ludzie gdzieś tam kiedyś się wyczerpią <laughs> i będzie problem.
Panie Andrzeju, także raz jeszcze życzę, mówię, jak najlepszych wyników, bo te wyniki to tak naprawdę no, to jest najlepszy argument w rozmowach ze sponsorami.
Nie, no tak, wyniki. Ja myślę, że no my tymi wynikami pokazaliśmy, mówię, czwarta liga jest to najwyższa liga w województwie zachodniopomorskim.
<laughs>
Tu jeździmy Świnoujście, Szczecin, Dębno, miasta, Koszalin, Stargard, Szczecinek to są miasta, my jesteśmy gminą wiejską, praktycznie no chyba lepszej promocji dla gminy to nie ma, naprawdę, bo jesteśmy chyba najwyższym klubem tutaj w gminie. Na każdym sprzęcie, na dresach, na strojach, wszędzie mamy też z logo gminy występujemy, nie mamy gdzieś jako klub swojego herbu, też mamy logo gminy. No to mówię, jest to na pewno duża promocja dla Urzędu Gminy i dla gminy Dygowo, także mówię, ja nie chciałbym kiedyś doczekać czasu, że tu będą przyjeżdżały wioski okoliczne w obrębie 20 kilometrów, poziom sportowy praktycznie zerowy, a różne mogą też, nie wiem, być różne jakieś tam zamieszania, bo to jest niezdrowe gdzieś tam. Myślę, że ta czwarta liga, jesteśmy, myślę, tak bogatą gminą, że ta czwarta liga powinna być, także, a może nawet coś więcej, jak będą sponsorzy z zewnątrz.
Tego się trzymamy, panie Andrzeju, także dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki na najbliższy mecz.
Dziękuję i pozdrawiam i zapraszam wszystkich na mecz. Dziękuję bardzo.